Teraz ze strzała. Dawaj, dawaj, dawaj! Cześć, dawno nas nie było i wracamy z naszym Land Cruiserem. Troszeczkę było przerwy, przepraszamy za to, ale robiliśmy tutaj trochę modyfikacji. Jak pewnie niektórzy z Was zauważyli w materiale poświęconym dywanikom, który no nie spotkał się z jakimś wielkim entuzjazmem. Zmieniliśmy już zawieszenie w naszym Land Cruiserze, no i dzisiaj czas o nim troszeczkę opowiedzieć. Jestem już po takich pierwszych testach, można powiedzieć, że pierwsze wrażenia mam już za sobą, ale o nich troszeczkę później, najpierw trochę teorii. Wybraliśmy zawieszenie od naszego partnera Steelera z Sokółki Old Man Emu, model Nitrocharger Sport. Pomimo nazwy nie do końca jest to zawieszenie sportowe, jest to zawieszenie takie bardziej użytkowe, typowo robocze, do dużych obciążeń.
Dostosowane do warunków, co prawda australijskich, ale mimo wszystko pasujące też do naszego środkowoeuropejskiego terenu i również dróg, dlatego że ono jest bardzo wszechstronne. Główna zaleta zawieszenia Nitrocharger Sport to przede wszystkim trwałość i odporność na duże obciążenia. I to nie tylko obciążenia, jeśli chodzi o masę samochodu, o doładowanie go różnymi akcesoriami, ale również obciążenia termiczne. Pamiętajcie, że w Australii często podróżuje się po drogach gruntowych, szutrowych, kamienistych i tam te odległości są znacznie większe niż w Polsce. Dlatego od zawieszenia oczekuje się przede wszystkim odporności na obciążenia termiczne, wysoka temperatura plus duża praca zawieszenia, no to wiadomo, że takie amortyzatory fabryczne czy zbliżone do fabrycznych albo już przestaną działać, albo się po prostu wyleją. Natomiast Old Many Emu są dostosowane właśnie do długotrwałej pracy z dużym skokiem, ewentualnie do jazdy z dużą częstotliwością, ale nie jest to zawieszenie sportowe, nie jest to zawieszenie do rajdowania. I od tego trzeba zacząć i to jest jakby kluczowe, jeżeli chcecie zawieszenie typowo sportowe, to oczywiście nie Nitrocharger Sport, tylko wyższa półka, ale to już jest inny temat. Co się zmieniło w naszym samochodzie? No, dołożyliśmy amortyzatory, sprężyny, osłony amortyzatorów i przewody hamulcowe, te miękkie na bardziej wytrzymałe. Amortyzatory są z półki tej najniższej, co nie znaczy, że są najgorsze. Chodzi bardziej o to, że są to amortyzatory dostosowane do małego obciążenia, a właściwie prawie bez obciążenia, ponieważ zestaw sprężyn i amortyzatorów dobraliśmy tak, żeby tył pozostał w takim ustawieniu fabrycznym, czyli samochód nie ma stałego obciążenia na tylnej osi, natomiast jeśli chodzi o przód, to wybraliśmy sprężynę z trochę wyższej strefy, gdzie producent zawieszenia przewiduje te sprężyny i amortyzatory do samochodu z zamontowanym bullbarem. Wiadomo, że w Australii bullbar to nie sama rura, ale również stalowy zderzak, więc to obciążenie jest znacząco większe niż w przypadku montażu z samej rury. Dlaczego takie? Ponieważ to jest ta półka pierwsza, jeśli chodzi o obciążenie inne niż zerowe z przodu. Ten bulbar zawsze waży te kilkadziesiąt kilogramów i tyle mniej więcej waży też nasza wyciągarka z płytą osłonową. Druga półka, kolejna po tym zestawie, co tutaj mamy z przodu, to już jest dostosowanie do bulbara, wyciągarki i akcesoriów i mogłyby być te amortyzatory i sprężyny po prostu za twarde. Oczywiście zawieszenie to zamontowaliśmy nie tylko dlatego, że nasze już było mocno zużyte, ale również dlatego, że chcieliśmy trochę podnieść samochód. Podnosimy samochód po to, żeby założyć oczywiście większe koła, ale też żeby uzyskać lepsze parametry w terenie.
W tym przypadku przód uniósł się o 5 cm, tył o 4 cm względem tego, co mieliśmy, i to jest bardzo ważne, ponieważ żebyście nie oczekiwali od tego zestawu dokładnie takiego samego liftu w swoim samochodzie, bo być może macie zawieszenie w lepszym stanie niż to, które mieliśmy my. Pomiar robiliśmy w ten sposób, że miara była od podłoża przez środek koła do krawędzi błotnika i to samo na tylnej osi, więc jeżeli uwzględnicie to, że mamy opony Yokohama Geolandar ATS w rozmiarze fabrycznym, czyli 265 na 6 na 65 17 z dosyć mocno zużytym bieżnikiem około 5 mm, no to jeżeli macie podobne ogumienie, to być może będziecie mieli bardzo zbliżony efekt, natomiast jest to jakby takie odzwierciedlenie tego, jak ten samochód się zmienił. 5 cm z przodu i 4 cm z tyłu to jest naprawdę dobry wynik i to oczywiście przekłada się zarówno na jazdę w terenie, jak i na jazdę po asfalcie. Prześwit pod przednią płytą osłonową wynosił tylko 17 cm, teraz jest to 22 cm, czyli wzrost aż o 5 cm, czyli dokładnie tyle, ile wysokość zawieszenia. Jeśli chodzi o jazdę po asfalcie, to pamiętajcie, że wyższe zawieszenie to jest zawsze wyższy środek ciężkości, więc samochód zachowuje się trochę tak bardziej niestabilnie, teoretycznie oczywiście, bo z tym zawieszeniem, jeśli chodzi o stabilność, to naprawdę nie ma żadnych zastrzeżeń, ale o swoich wrażeniach opowiem Wam w materiale, który zrealizowałem kilka dni wcześniej. Sami teraz zobaczcie, jak ten samochód się będzie zachowywał na szybko pokonywanych zakrętach, zdecydowanie szybciej niż normalnie bym to robił. Nie tylko poprzednią, że tak powiem, specyfikacją naszego samochodu, ale każdego innego Land Cruisera, to naprawdę, fabrycznego oczywiście Land Cruisera, to naprawdę nie ma obaw o stabilność, o przyczepność, jakaś nagła zmiana. Zobaczcie, że ten samochód natychmiast się stabilizuje. Teraz zobaczcie, kilka i samochód praktycznie od razu po zakończeniu kierowania samochodem praktycznie natychmiast się stabilizuje.
Więc tutaj nie ma takiego, znaczy jest oczywiście bujanie, bo nadal zawieszenie jest miękkie, a do tego jeszcze wyższe, ale przede wszystkim nie ma tendencji do odbijania, czyli takiego bujania już po zakończeniu manewrów, tak? Czyli mamy tutaj taką przewidywalność i stabilność auta przy jakiejś nagłej zmianie kierunku. Jeśli chodzi o ostre zakręty, no to oczywiście najważniejsze jest to, jak samochód zachowuje się, czy jest nadsterowny, czy podsterowny. No i tutaj Land Cruiser jest taki bardzo neutralny z tym zawieszeniem, nawet przy ciaśniej pokonanych zakrętach. On ani nie ucieka tyłem, ani nie ucieka przodem. O, jedynie ESP się włącza, zobaczcie, że nie ma obaw o jakieś takie niekontrolowane ruchy. Nawet jeżeli delikatnie dojdzie do nadsterowności, tutaj wywołałem ją specjalnie, ponieważ trochę nadrzuciłem tył, znaczy trochę tak bujnąłem specjalnie samochód, no to pełna kontrola nad samochodem, ESP też dobrze działa. Co warto zaznaczyć, Old Man Emu zawsze projektując zawieszenie do samochodów, które są już fabrycznie wyposażone w system ESP, to zawsze to uwzględnia i zawsze bada, czy ESP będzie zachowywało się poprawnie, właściwie i jakby no, uwzględniając to, że użytkownicy tych aut nie zawsze zależy im w 100% tylko na offroadzie, ale również chcą się bezpiecznie poruszać, czy to po drogach asfaltowych, czy też po drogach szutrowych. W terenie jeszcze dopracowania wymagają oczywiście nasze progi, które niestety zniszczyliśmy podczas testów, no ale to są fabryczne progi i tak uważam, że bardzo solidne, jak na zestaw fabryczny z dużą ilością plastiku, więc to będziemy zmieniać. No i oczywiście opony, które w terenie się już prawie do niczego nie nadają, ale na szosie również. Teraz jadę drogą taką bardziej wyboistą i tutaj no, to czuć, jak wielka jest ta różnica, jakby to zawieszenie naprawdę fenomenalnie pracuje, nie ma w ogóle mowy o tym, żeby ten samochód jakkolwiek nieprzewidywalnie się zachowywał, a przede wszystkim no ja bardzo lubię oceniać pracę zawieszenia w każdym aucie, to jest taki mój konik troszeczkę wraz z układami napędowymi i ja tutaj czuję, że te amortyzatory po prostu kleją się do każdej części tego podłoża. Zobaczcie, że właściwie jedziemy prawie jak po równym, co jest wielką zaletą po prostu dobrego zestawu amortyzatorów, bo nie mówię tutaj tylko o Oldmanach Emu, Nitrocharger, ale również o innych zestawach i jeżeli to są produkty dobrych, renomowanych producentów, no to wiadomo, że efekty mogą być bardzo zbliżone. Tutaj też warto pamiętać, że te amortyzatory świetnie zachowują się mimo wszystko pod większym obciążeniem, to znaczy to obciążenie dodatkowe, które zawsze wybieramy kupując zestaw amortyzatorów, to jest obciążenie stałe, natomiast producent takiego zawieszenia też uwzględnia to, że <clears throat> ok, możemy sobie jeździć na tym zawieszeniu, ale czasami po prostu dodatkowo obciążymy samochód jakimiś akcesoriami, właściwie nie akcesoriami, ale na przykład bagażami lub ewentualnie osobami, po prostu pasażerami. No i wtedy ten samochód też będzie się świetnie zachowywał pod dodatkowym obciążeniem. Przede wszystkim jakby ta efektywność termiczna, no bo amortyzator jakby, tłumienie amortyzatora polega na tym, że cała energia przekazywana z podłoża na samochód i z samochodu na koło, czyli tam, gdzie jest łącznik ten w postaci amortyzatora, cała ta energia jest zamieniana po prostu w ciepło i amortyzator musi mieć odpowiednią budowę, żeby to ciepło nie tylko odprowadzać, ale zachowywać je, bo jeżeli amortyzator jest przegrzany, czyli jeżeli on bardzo pracuje w bardzo dużym zakresie skoku, niekoniecznie szybko, ale na przykład też szybko, ale w mniejszym zakresie skoku, czyli mniejsza częstotliwość, większa częstotliwość, mniejszy skok lub odwrotnie, czyli mała częstotliwość, ale bardzo duże skoki zawieszenia, to wtedy tam ten olej się szybko grzeje i pamiętajcie, że amortyzator gazowy to nie jest amortyzator bez oleju, to też jest amortyzator olejowy. Olej się szybko rozgrzewa, dochodzi do jego pienienia, do kawitacji i tam właściwie amortyzator praktycznie traci wszystkie swoje właściwości, jakie ma zadane przez producenta. No i na takich drogach to już w ogóle jest rewelacja. Oczywiście bardziej doceniam to, jak to zawieszenie pracuje na asfalcie, ponieważ wtedy ten samochód zmienia się niesamowicie z takiego trochę flaka, ale lekko prowadzącego się na auto, któremu można naprawdę bardzo, bardzo zaufać. Ale na takich drogach również to zawieszenie, zobaczcie, jak ono wybiera właściwie cały czas spokój, cały czas mamy pełną stabilność samochodu, koła bardzo rzadko odrywają się od nawierzchni i tu mamy pełną kontrolę, nawet w takich miejscach, gdzie auto delikatnie odrywa się od tak jak tu, odrywa się od nawierzchni, praktycznie od razu, kiedy siada na podłoże, natychmiast się stabilizuje, to znaczy już się nie odbija drugi czy trzeci raz, tylko po prostu pach i koniec. Pamiętam, jak jeszcze zanim kupiliśmy Land Cruisera, rozmawialiśmy z Piotrkiem Sołtysem, możecie sobie obejrzeć to nagranie, rozmawialiśmy wtedy o wadach, zaletach 120, o tym, jaki ten samochód jest naprawdę, co się w nim psuje i tak dalej, ale ja pamiętam, zapamiętałem to do dziś, jego słowa, jak on powiedział, że po ewentualnie delikatnych modyfikacjach zawieszenia <clears throat> 120 jest samochodem, który można sobie fajnie pojeździć również sportowo, tak trochę porajdować delikatnie.
To jest tak, że jeśli dobrze przygotujemy, to na pewno nam da dużo frajdy, będzie niezawodne, a też można trochę się pobawić rajdowo tym autem, tak bardziej dynamicznie gdzieś jakąś ścieżkę w lesie szybciej pojechać, czy jakąś szutrówkę w górach. Bardzo, bardzo fajnie się zachowuje.
No i muszę przyznać, że wtedy tak sobie pomyślałem, no gdzie tam 120 rajdować? Wiadomo, gdyby to była jakaś tam już zbudowana chociażby przez niego rajdówka typu T2, no to tak, ale nie takim zwykłym seryjnym Land Cruiserem. I powiem Wam szczerze, że No, muszę się teraz mocno ugryźć w język, bo kurczę, no ten samochód aż zachęca do tego, żeby nim pojechać szybciej. Zobaczcie, po takich drogach jak teraz, ja po tej drodze jeździłem przed założeniem tego zawieszenia z prędkością maksymalnie 30 km na godzinę. Nie było mowy o tym, żeby tą drogą przejechać z większą prędkością, ponieważ na każdym z tych wybojów praktycznie natychmiast zawieszenie dobijało nam do końca. Okej, ono było mocno zużyte i gdybyśmy mieli w pełni sprawne, to powiedzmy byłoby to 40 km na godzinę. A teraz 40 km na godzinę dla tego samochodu na tej drodze to jest właściwie nic. Ja jadę, zobaczcie, teraz 60 km na godzinę, no wcześniej tam powiedzmy bym pojechał bez problemu 50. To jest naprawdę duża różnica, jeżeli mówimy o jeździe po takich wybojach i przede wszystkim to jest to, co będę chyba powtarzał do samego końca. Przede wszystkim nie tracimy kontroli nad samochodem, to znaczy po uskoku, po wyboju, po najechaniu w dziurę nie tracimy kontroli nad autem i ten samochód cały czas prowadzi się tak, że my czujemy, że wiemy, co się z nim wydarzy, że wiemy, co się dzieje, że wiemy, jak on się zachowa. No ale też i w terenie czuć, że ta różnica jest naprawdę duża. Koła fajnie układają się na podłożu, czuć dużo lepszą trakcję. To jest chyba jedna z największych zmian, no i też bardzo wysoki komfort jazdy. Ta trakcja oczywiście wynika z tego, że koła lepiej pracują w większym zakresie, to raz, a dwa też w taki bardziej płynny sposób. Wtedy to było takie zero-jedynkowe, było tylko chlap i praktycznie zawieszenie zamknięte. Teraz ono pracuje w taki fajny, harmonijny sposób, więc ta trakcja jest bardzo dobra, zwłaszcza wtedy, kiedy samochód dość często podskakuje albo na takich większych wykrzyżach, gdzie widać, że ten amortyzator po prostu się mocniej rozciąga. Tu warto wspomnieć, że gdybyście liftowali samochód, to bardzo ważne jest wybranie nie tylko dłuższej sprężyny, ale również dłuższego amortyzatora. Samo założenie dłuższej sprężyny, jedyne do czego doprowadzi, to poza oczywiście liftowaniem, no bo to się wydarzy, to doprowadzi do tego, że amortyzator po prostu dużo, dużo szybciej się podda i tak będziecie musieli go wymienić, więc pamiętajcie o wymianie również amortyzatorów, nigdy samych sprężyn. Zresztą osoby, które używają na przykład podkładek i fabrycznych amortyzatorów, doskonale wiedzą, o czym mówię.
I to tyle, jeśli chodzi o moje pierwsze wrażenia na temat jazdy Land Cruiserem 120 na zawieszeniu Old Man Emu Nitrocharger Sport. Ono oczywiście zostaje z nami jeszcze przez zimę i prawdopodobnie przez kilka miesięcy, być może cieplejszych, więc jeszcze będą dodatkowe wrażenia, jeszcze zamontujemy inne, większe koła, więc tam też być może to zawieszenie gdzieś się zachowywało jeszcze lepiej, albo być może gorzej, kto wie. Na pewno zrobię jeszcze jeden materiał z tym zawieszeniem, a tymczasem chciałbym Was zaprosić do następnego materiału, który pojawi się na kanale niebawem. Będzie to moim zdaniem bardzo ciekawy materiał. Zrobiliśmy pewną modyfikację w naszej 120, która niekoniecznie zostanie z nami na stałe, ale chcieliśmy pokazać, że jest taka możliwość, jeżeli ktoś ma taką potrzebę. Myślę, że baczni obserwatorzy, oglądając ten materiał, już zauważyli, że coś tutaj jest nie tak. Dlatego tak zapowiadam, żeby Was zachęcić. Zapraszam do kolejnego odcinka, a tymczasem również dziękuję Wam za obejrzenie tego i zachęcam do subskrybowania, lajkowania i udostępniania tego wideo.